Jak możemy rozpoznać niedobory białka w ciele, patrząc na nasze wyniki laboratoryjne? Po pierwsze, wartość W B C jest zwykle poniżej pięciu tysięcy. Tak samo poziom R B C czy hemoglobiny również będzie w dolnej granicy normy. Mamy małą i niedoczynną tarczycę oraz niskie poziomy F T trzy i F T cztery poniżej pięćdziesięciu procent normy laboratoryjnej. Pomimo prawidłowego poziomu glukozy w krwiobiegu pomiędzy siedemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt nanogramów na mililitr, nasz poziom insuliny na czczo jest bardzo niski, od dwóch do trzech i pół. Włókna mięsne obecne w resztkach pokarmowych podczas badania kału, niskie próby wątrobowe od dziesięciu do piętnastu, niski poziom ferrytyny, który nie tylko świadczy o niedoborach żelaza. Czasami jest tak, że pomimo próby podniesienia poziomu ferrytyny nam się to nie udaje, bo właśnie wtedy może to wskazywać, że brakuje nam białka. Tak samo jeśli chodzi o fosfatazę zasadową, jeśli mimo suplementacji cynku jej poziom nadal jest bardzo niski, może to sugerować niedobory białka. I ostatni czynnik to białko ogólne, kreatynina i mocznik są w dolnej granicy normy laboratoryjnej.